Jedną z kategorii podczas naszej gali Izydory jest chemia rolnicza i ochrona upraw. Jest ze mną pan Krzysztof Wesołowski z firmy Ampol-Merol. Panie Krzysztofie, zostali państwo zwycięzcami tej kategorii. Z jakim produktem?
Tak, cieszymy się ogromnie. Zostaliśmy laureatami z produktem Agravita Active 48. Jest to produkt, który Ampol-Merol dystrybuuje jako główny dystrybutor na Polskę. Produkt biostymulator, który jest używany w wielu gospodarstwach naszych. To dzięki naszym handlowcom rolnicy mogą skorzystać z tego produktu. On po prostu pomaga otrzymać dla rolników większe plony wyższej jakości. Generalnie w tej chwili ten produkt jest na każdej półce, w każdym gospodarstwie rolnym w kraju.
Panie Krzysztofie, czym się ten produkt wyróżnia?
Wyróżnia się tym uniwersalnością. Oprócz tego, że stymuluje wzrost roślin, to też chroni te rośliny i pomaga uchronić je przed skutkami na przykład przymrozków, przed na przykład poparzeń herbicydowych. Także dużo dobrego robi dla roślin i dla upraw.
Czy zalecany jest we wszystkich uprawach, czy w wybranych uprawach?
Tak, zalecane jest na wszystkie uprawy w odpowiednich stadiach rozwojowych roślin. Natomiast efekt widzimy już praktycznie po kilku dniach, efekt, że na polu poprawia nam się kondycja naszych roślin.
Jest ze mną pan Wiktor Kopeć z firmy Caldena. Panie Wiktorze, produkt Agravita to państwa produkt, państwa dziecko. Na jakie rozwiązania państwo stawiacie?
Produkt Agravita Active jest naszym produktem, jest bestsellerem od 15 lat. Jest również flagowym produktem, który daje niesamowite efekty polowe. Również nasiona są zaprawiane tym produktem, w efekcie czego mamy lepszą energię kiełkowania, lepszą zdolność. To nie tylko jest produkt, który ma na celu zwiększyć nasze plony, ale i uchronić je przed stresami i zadowolić rolnika.
Panie Wiktorze, zatem oprócz tego produktu zapewne podejrzewam, że macie państwo także całą gamę innych innowacyjnych rozwiązań. Na co stawiacie? Na co stawia firma Caldena?
Mamy szeroką, tak, gamę produktów, po nawozy dolistne, doglebowe, biostymulatory, adiuwanty. Stawiamy generalnie na zrównoważony rozwój. Nie chcemy skupiać się na tym, aby skupiać się tylko w jedną gałąź produkcyjną. Zależy nam, aby rozwijać firmę w sposób zrównoważony również dla gleby, żeby nie tylko myśleć o chemizacji rolnictwa, ale również o biologizacji.
Panie Wiktorze, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć samych sukcesów i pogratulować dzisiejszego sukcesu i wyróżnienia.
Bardzo dziękuję.